To jest rondo na styku ulic Jasnogórskiej i Gaik. Ono kilka miesięcy temu stało się w Krakowie e, sławne. A stało się sławne dlatego, że wcześniej było tu bardzo niebezpieczne skrzyżowanie. O, stąd na przykład wyjeżdżały autobusy, dochodziło do, e, do, do wielu stłuczek e, i krakowscy urzędnicy postanowili bardzo słusznie zadbać tutaj o bezpieczeństwo ruchu drogowego. Zrobili to, tworząc tutaj rondo. Ale nie takie rondo, jak widzicie teraz, takie malutkie rondko z jednym pasem ruchu. Efekt dało się zauważyć natychmiast, nie tylko w poprawie bezpieczeństwa ruchu drogowego, choć bez wątpienia zrobiło się tutaj bezpieczniej, bo zrobiło się też dużo wolniej, ale w tym, że powstały gigantyczne korki. Te ciągnęły się kilometrami w tę stronę, albo raczej z tej strony, bo jest to droga z Krakowa, z Krakowa na Olkusz, jedna z wyjazdówek, więc ruch jest tutaj bardzo, bardzo duży. No i w drugim kierunku, w drugim kierunku zza miasta, ponieważ bardzo, bardzo dużo osób e, przeprowadziło się za Kraków i musi jeździć do miasta, do pracy, a jeździ samochodami, bo nie bardzo ma czym innym jeździć. E, na ogół z tego kierunku szczególnie komunikacja autobusowa nie, nie, nie zachęca. No i te gigantyczne korki zaczęły ludzi irytować. Zaczęli wyrażać swoje niezadowolenie w internecie, ale też na przykład na tych drzewach tam w oddali zawieszono baner, podając numer telefonu i adres mailowy urzędników odpowiedzialnych za tę decyzję i zachęcając, by podzielić się z nimi swoją opinią. Ludzie pisali w internecie, że pomysł nie jest najlepszy, dowiadywali się wtedy, że nie szanują ludzkiego życia, mają gdzieś bezpieczeństwo ruchu drogowego i przede wszystkim nie potrafią zrozumieć genialnych pomysłów krakowskich urzędników, którzy zmieniają miasto w Amsterdam, bo, no cóż, nie dorastają zapewne do tego rodzaju idei. Ale co ciekawe, praktycznie nikt nie chciał powrotu starej sytuacji z niebezpiecznym skrzyżowaniem. To, co postulowano, to raczej zrobienie większego ronda, dwupasmowego, które pozwoli tutaj bezpiecznie, ale szybko przejechać, bez stania w korkach. Wymusi trochę zwolnienia. Wiadomo, rondo dużo bezpieczniejsze niż takie skrzyżowanie drogi podporządkowanej z główną. No ale coś się stało. Na, w odpowiedzi na jeden z takich wniosków, który przesłano do urzędu, w którym postulowano, by przemyśleć wprowadzone tutaj rozwiązanie, urząd odpowiedział, że jest to niemożliwe. Minęło jednak kilka miesięcy, niezadowolenie, e, niezadowolenie Krakusów i mieszkańców okolicy narastało i zdecydowano się, być może w odpowiedzi na internetowe komentarze, których było dużo i były nieprzychylne, przemyśleć jeszcze raz to, co tutaj zrobiono. Przemyślano to tak, że zrobiono dwa pasy i dwupasmowe rondo, po którym, jak widać, nie wszyscy potrafią jeździć. No ale cóż zrobić?
Ciężarówki dają radę, autobusy też dają radę. Przed chwilą wyjeżdżał tutaj autobus, a nawet dwa, proszę, nie ma kłopotu. No, więc zrobiono to dwupasmowe rondo, yy, czyli dokonano niemożliwego. Można więc powiedzieć, że krakowscy urzędnicy wznieśli się tutaj na wyżyny i bohatersko rozwiązali problem, który sami wcześniej stworzyli. Popatrzcie, jak jeździ się po rondzie, które jest niemożliwe. Wypada chyba dodać, że czasami można jednak mieszkańców posłuchać i pochylić się nad tym, co mają do powiedzenia, a nie uważać, że nie mają racji i że wie się lepiej.